Dobra, takie gwoli ścisłości wyjaśnienie małe, jeżeli byście się zastanawiali, dlaczego nie ma filmów, to dlatego, że poprawiam robotę po fachowcach. Oddałem motocykl do wymiany tłoka i minęły 4 tygodnie, zanim go z powrotem odebrałem, tak. Nie dość, że wymienili na inny tłok, bo chciałem Wossnera, a jest wsadzony Vertexa, to zjebali wszystko po całości. Po pierwsze, wszystkie kable, które tutaj wyciągnęli, bo musieli, bo sobie tylko lekko opuścili silnik, zostały luzem, moduł latał luzem, mógłby nawet na silniku leżeć. Mogę wam podrzucić zdjęcia w sumie. Tak więc był luzem po prostu pierdolnięty, wszystkie kable były porozrywane, odbezpieczone. Nic nie było zabezpieczone. Tutaj ta kostka leżała sobie luźno na akumulatorze, tutaj zostawili mi śrubokręt nawet, więc no było nieciekawie. Śrubki od plastików to tego w ogóle tutaj nie było. Stwierdzili, że mi się coś pojebało tak naprawdę. I że no to ten, że tych śrubek tutaj nie było, nie? Chociaż tak naprawdę zajechałem i motocykl był cały. No i takiego chcieli mi wcisnąć, ale powiedziałem, że nie, że za 2 godziny to ma być zrobione i jakoś te śrubki wszystkie się znalazły i wszystko można było jakoś przymocować. Chociaż i tak wróciłem, to wszystkie te kable, tutaj te węże od przelewającego się paliwa, to wszystko było luźno, więc wszystko mi w razie czego leciało na silnik. Tak samo cały gaźnik się ruszał, trzeba było to dokręcić na chwilę. Na razie mam zrobione 130 km i zauważyłem, że gdzieś tutaj mi olej zaczyna lecieć, więc jest równie nieciekawie. Chcę sobie zobaczyć, co tam słychać w tym motorku. Dlatego rozmontowuję plasticzki. Jak coś będę wiedział więcej, to dam znać. Tutaj na łączeniu z wydechem widać, że jest uszczelka nowa, ale sam wydech jest jakoś kurwa tak zrobiony, że jest cały zajebany teraz olejem. I ja nie wiem. Nie mam pojęcia, kurwa. Jak oni to tam składali. Na pewno musieli go ściągnąć, ale zobaczcie, jak to jest zapierdolone nagle. Dobra, dostałem się i wychodzi, że stąd napierdala olej. No nie wiem, wydaje się, że uszczelka jest nowa, ale... Albo tutaj dookoła ta uszczelka wydechu. Była chujowa. Żeby tak napierdalał? Cześć, piesku. Dobra, chwilowo to wygląda tak. Dobieram się do gaźnika.
Dobieram się do gaźnika, zobaczę, co tam jest w gaźniku. Na razie widzę jakby... Nie no, chyba szczelny. Zerknę, co tam ciekawego jest w gaźniku. Po gaźniku wezmę się za oględziny tego tłoka. Też widzę, że było grzebane, bo jest tutaj, widzicie, ta farba wyskubana. No ale dobra, chociaż górę ściągnę, ile mi się uda. No nie wiem, no tutaj wyszło z tym, że w sumie jest taka uszczelka dyfuzora i ona jest mega, mega, mega zajechana już trochę. Widzicie? I chyba kupię sobie nową. Tylko kurwa, takie coś 150 zł kosztowało. Ale udało mi się za stówę znaleźć. Tak więc zabieram się dalej za to. Dobra, tak więc tu leży bak, tam leży mój pies. I tu leży gaźnik. Z tego co widziałem, to w ogóle ta uszczelka tutaj, widzicie, jaka jest wgnieciona. Była po chuju przymocowana, więc dlatego mogło paliwo wyciekać, a nie przez pływak. Druga sprawa to taka, że pływak jest albo wymieniony, albo jest ten stary. Więc akurat tutaj mnie nie ojebali. Chwała im za to. Za chwilę biorę się za tłok. Patrzcie. Teraz wszystko ładnie przylega. A wcześniej <laughs> dosłownie tutaj pod spodem była szpara. Okej, tak więc podsumowując, uwinąłem się z tym wszystkim w jeden dzień, gdzie im zajęło to 4 tygodnie. Fakt faktem nie zdemontowałem do końca cylindra, ale zobaczyłem, że jest nowy tłok. Raczej, a jeżeli nie, to chociaż jest mój stary. Wydawał się na w miarę nowy, bo no był i gładziutki, i też po bokach, jak ruszyłem, to nie był jakiś taki zajechany, więc chyba jest nowy. Co nie zmienia faktu, że i tak złożyli chujowo motor. Dlatego go teraz przeglądałem. I zobaczcie, w jeden dzień uwinąłem się z tym, co robili przez 4 tygodnie. Serwis. Tak to jest, jak biorą sobie cholera roboty, a później nie wiedzą, gdzie włożyć łapy. Jedyna rzecz jest jeszcze taka, że tutaj jest oczywiście niedokręcony dyfer, bo muszę właśnie tą uszczelkę kupić nową. Już nie dokręcałem wydechu. Pewnie go przemaluję tak czy siak, bo już <laughs> widzę, że farba schodzi, no to się strzeli czarny kolor, poprawi się. No i co, jak przy każdym rozbieraniu czy majsterkowaniu okazało się, Że została mi uszczelka. Nie wiem cholera skąd, ale została. Najlepsze jest to, że nic tam nie wskazywałoby na to, że powinna zostać, bo ja grzebałem przy gaźniku i przy cylindrze, nie? I tutaj nic nie było. Odłączałem te kable, ale tutaj żadnej uszczelki nie było. Ewentualnie myślę, że w tym miejscu mogła być uszczelka, ale to jest takie miejsce, że w sumie to się nie nadaje na to. Dzień dobry. <laughs> Postanowiłem sobie strzelić od razu wydech na czarno, go trochę odnowić. I tutaj moje kochanie mi pomaga. Oczywiście mówię o psiaku. Dobra, tak więc stwierdziłem, że jednak walę i nie czekam na tą uszczelkę. Zamontowałem to tutaj z powrotem, tak jak było. Z tym, że trochę mocniej to chyba dokręciłem i przyłożyłem dokładniej. Że nie było żadnego luzu, niczego, więc może tyle wystarczy. A jeżeli nie, jeżeli olej dalej będzie cieknąć, nie wiem jak to mam <laughs> pokazać, nieważne, to najwyżej wtedy będę zamawiał, bo no nie wiem, no nie bardzo widzę sens, żeby od razu to teraz już robić. Jeżeli by się okazało, że uszczelka jest dobra, a tak naprawdę była chujowo przykręcona, to po co mam wydawać ze 120 zł, nie? Zaraz będę odpalać maszynę, zobaczymy, czy w ogóle zaskoczy. Dobra, uwaga. Panowie i panie, pierwsze odpalenie maszynki. Jest luz, jest luz, dobra. <laughs> No jak mu na ssaniu damy. O kur... Powiem, że się nie spodziewałem.
Podsumowując moją batalię z NSR-ką, wszystko działa. Tutaj była jakaś niby uszczeleczka, czy cokolwiek wjebane, pewnie żeby się tłumik nie tarł albo żeby nie brzęczał. Jeszcze zobaczę, bo jej nie odpalałem, ale co najważniejsze, tutaj jak widzicie jest taki mały dynks. Nie wiem, czy mi to pozwoli zrobić. O, nie mogę. A więc musicie to, o, jakoś sami zobaczyć. Jest takie jedno coś. To się nazywa ujebana śruba. Tak chciałem mocno <laughs> dopierdolić, że niestety upierdoliłem. <laughs> Plus jest taki, że chyba nie powinno to puścić. Tak mocno jest to i tak czy siak z drugiej strony po prostu przymocowane. Jest tak jakby o tą śrubę zahaczone, na drugą naciągnięte tak trochę i po prostu trzyma się kupy, więc no nie powinno puścić, a jeżeli puści, no to czeka mnie rozwiercanie i wkładanie nowej szpili. Wydech jest przemalowany, może być. I tak wszystkie te takie pierdoły widać, no bo był nierówny strasznie, był poklepany od tej strony. I teraz tylko plastiki jeszcze zamontować i będzie git. Tak więc no, lepiej się ze mną nie napierdalajcie, bo skończycie jak ta śrubka. <laughs> Z tej strony tak samo, kurwa. Majster byłby ze mnie dumny.